Jesteśmy tuż po meczu NAVI Javelins z Furią w ramach ESL Impact Katowice. Razem z nami jest Angelika Angelka Kozłowska. Witam Cię serdecznie.
Hejka.
Na początek gratuluję awansu do półfinału. No, poszło łatwiej, niż można się było tego spodziewać chyba, co?
Dziękujemy. No myślę, że spodziewałam się bardziej wyrównanego meczu z Furią, ale wiedziałam też, że gramy naszą mapę Nuke, że jesteśmy przygotowane, miałyśmy też analizę przeciwników, więc no spodziewałam się wygranej, ale nie w tak łatwym stylu.
Zwłaszcza po poprzednim roku ten wasz występ tutaj jest dość istotny, no bo w ESL Impact League dwa razy zrobiłyście komplet zwycięstw w fazie ligowej, no a potem mimo tego i tak awansu na te finały lanowe nie było, co chyba było dla was sporym rozczarowaniem.
No na pewno było to rozczarowaniem, ale też format, w jakim był po prostu zrobiony ten turniej, nie był najlepszy według mnie, dlatego też organizatorzy w tym roku postanowili to zmienić. I trzy sloty dla Europy są. Pierwsze dwa miejsca wychodzą jakby już na lana z dwóch grup i jakiś tam, i na przykład o trzeciej są play-offy po prostu. I teraz tak naprawdę, gdybyś rok temu to zrobili, to byśmy byli i w Dallas, i w Jönköping. Więc to też takie całkiem zabawne jest.
No ale z kolei byłyście niedawno na Bali, gdzie udało wam się sięgnąć po triumf, tak naprawdę po Mistrzostwo Świata, tak ten turniej był nazywany. Z waszej perspektywy faktycznie czułyście się jak mistrzynie świata, no bo obsada turnieju wiadomo, jak wyglądała.
Nie, nie czułyśmy się, ponieważ no, sami wiemy, jacy tam byli rywale, to były raczej miksowe drużyny, a prawdziwe rywalki mamy tutaj, Nigma Galaxy, właśnie Furia, to są dobre teamy, na które chcemy grać i na tym poziomie rywalizować. Wiadomo, że turniej ISF też był fajny, fajny dodatek, też kolejne doświadczenie, ale no, poziom jakby przeciwników nie był taki, jak na przykład jest tutaj.
Jeżeli chodzi o ten turniej tutaj, to chyba sama informacja, która do was dopłynęła, że będzie kobiecy turniej CS-a w Katowicach, no musiał być dla was ekscytujący jako dla polskich zawodniczek.
Myślę, że każda z nas było to jakieś marzenie, bo od dzieciaka zawsze się oglądało te dziewczyny, które grały w tych Katowicach, bo były już w przeszłości turnieje w Katowicach. No i jak się dowiedziałyśmy, że ogólnie, znaczy tak, że ci, jakby liczyłyśmy po cichu na to, że w tym roku zrobią Katowice, bo jednak KSL, tak pomyślałyśmy, dobra, może zrobią. No i zrobili, byliśmy tak szczęśliwe, a jak się dostałyśmy, to każda się rozpłakała ze szczęścia.
No właśnie, bo tego bezpośredniego zaproszenia nie było, trzeba było sobie ten awans wywalczyć na drodze kwalifikacji.
No dokładnie, musieliśmy sobie wywalczyć, bo no niestety nie udało nam się dostać zaproszenia bezpośredniego, ale też nie zasłużyłyśmy na niego, bo jednak no nie byłyśmy, byłyśmy tylko na jednym turnieju od ESL Impact, a były trzy turnieje, tak?
Jeżeli chodzi o tą waszą grupę tutaj, no to można powiedzieć, że trafiłyście dość ciężko, no bo poza Furią, o której będziemy jeszcze rozmawiać, było też CLG Red, no które też można powiedzieć jest taką jedną z lepszych drużyn, jeżeli chodzi o kobiecą scenę.
Tak wszyscy mówią, że CLG należy do najlepszych drużyn. Uważam, jest to dobra drużyna, ale no, ja bym powiedziała, że najlepszymi drużynami są i były, no załóżmy Furia i Nigma. Właśnie ja nigdy nie walczyłyśmy na CLG, ale tak myślałyśmy, czułyśmy to, że my możemy na nie wygrać, że może być, no, że to nie będzie jakiś bardzo trudny mecz, choć był, ale wydawało mi się właśnie, bo wszyscy tak zawsze hypowali CLG, że super są, wiadomo, ale no jednak nigdy się z nimi nie zmierzyłyśmy i czułyśmy, że jednak myślę, że są w naszym zasięgu. No.
No ale tak patrząc po dzisiejszym dniu, to CLG zrobiło wam więcej problemów niż Furia.
No, to prawda, tylko że to też był nasz pierwszy mecz, wjechał stres. Po pierwsze też Nuke chyba to jest nasza jedna z najlepszych map. Ancient jest, teraz różnie nam się układa niestety. Też źle weszłyśmy w ten mecz, zestresowałyśmy się 6-0, przegrywałyśmy i myślę, że gdybyśmy lepiej weszły w mecz, nie stresowały się, tak jak z Furią, bo żadna się z nas nie zestresowała, nie popełniałyśmy głupich błędów, to też ten wynik byłby lepszy dla nas, na naszą korzyść.
A jaki moment, jeżeli chodzi o ten mecz CLG, był kluczowy i pozwolił wam się tak naprawdę przełamać i wyrzucić ten stres?
Jak przegrywałyśmy 6-0, no to tam zaczęłyśmy łapać pojedyncze rundy, no i po C chyba zrobiliśmy 9-6, już nawet nie wiem, jaki dokładnie wynik był, 6 rund po Tero, niby dobrze, niby tak średnio, ale wiedziałyśmy, że możemy po CT to zrobić. Kluczowy był pistol i druga runda. Jak już to poczułyśmy, to już potem leciałyśmy, leciałyśmy, leciałyśmy i złapałyśmy ten dryg.
Ale miałem wrażenie, że w pierwszej połowie trochę Wicu nie dojechała, bo trochę tych fragów od niej brakowało.
Myślę, że Wiku się trochę też zestresowała, no tak jak każda z nas, no nie dojechała, ale pokazała w drugiej połówce, jak naprawdę gra. I w kolejnym meczu na Furię, także czasami tak bywa, że po prostu może ci nie pójść.
No tak, bo druga połowa CLG tak naprawdę praktycznie cały mecz z Furią, no to już działy się pod wasze dyktando i można powiedzieć, że ani przez moment wasze zwycięstwo nie było zagrożone.
Dokładnie.
Więc teraz macie dzień przerwy, potem półfinał. Po takim dniu jak dziś chyba przystąpicie do niego mocno nabuzowane i licząc na zwycięstwo.
Na pewno, na pewno przystąpimy, jutro się też będziemy przygotowywać, zrobimy pewnie normalnie trening, analizę przeciwników, jak już będziemy wiedzieć, na kogo będziemy grać. No i mam nadzieję, że damy radę dojść do finału, bo to był nasz cel finał, a i nawet wygrać, bo bardzo, bardzo chciałybyśmy w końcu, że tak powiem, wygrać na Nigmę, bo domyślam się, że Nigma znowu będzie w tym finale, tak jak co każdy turniej, bo są naprawdę solidnym zespołem, ale myślę, że jest już taki moment, że jesteśmy w stanie wejść na ich poziom.
Ale sądzisz, że Nigma faktycznie będzie tutaj do ugryzienia?
Myślę, że będzie. Jesteśmy dobrze przygotowane, dobrze się przygotowywałyśmy cały czas, solidnie, każda dawała z siebie nie 100%, a 200% i uważam, że jeżeli żaden stres nas sam nie zje, to jesteśmy w stanie Nigmie zagrozić. Już było blisko w Ceucie. W pierwszym meczu, to tam jedną mapę urwałyśmy i to ich najlepszą mapę wygrałyśmy, Inferno. Ale no, tam to był pierwszy mecz, w drugim w finale, no niestety coś nie poszło, tam throw na Anciencie i one miały też mapę przewagi, już 2-0 było i potem już ciężko było.
A tu własnych kibiców może być decydujący w przypadku ewentualnego meczu?
Myślę, że na pewno ci kibice podbudują nas i jak będzie taki na przykład cięższy moment, jak będziemy usłyszymy gdzieś tam z tyłu Navi, Navi, to na pewno nas to nakręci i będziemy chciały dać z siebie wszystko.
No to życzę tobie i sobie, żebyśmy mieli okazję znowu pogadać, ale już po wygranym przez was finale.
Dzięki, dzięki za wywiad.
Dzięki bardzo.